Witamy kolejnego dnia w... Tak naprawdę nawet nie wiem, co to jest za miejscowość. Czy to jest İçmeler, czy to jest Marmaris. My dzisiaj wybierzemy się do İçmeler. Ale najpierw śniadanko. Na śniadanie zwykle to samo, nie? Jajeczko, fasolki, omlecik, tościk, yy, paróweczka i... i rogalik, ale to się praktycznie nigdy nie nudzi. Idziemy do İçmeler, który jest na tą stronę. E, niecałe dwa kilometry mamy do centrum tego miasteczka, więc podejrzewam, że zobaczymy je na horyzoncie bardzo szybko. Tam jest İçmeler, czyli bliziutko. I my będziemy jechać przez te góry do Turuncza, który jest schowany gdzieś za nimi, zdaje się, coś takiego. Właśnie chyba przekraczamy granicę miasta İçmeler. Co, idziemy teraz do centrum, tam powinny być odjazdy do dolmuszy. Chyba że będziesz chciał się rozejrzeć po miasteczku, ale wątpię.
Nie. <laughs>
<laughs> Ale ładna rzeczka, jakieś łódeczki. Ciekawe, czy one są dostosowane też do pływania po morzu. Ładnie w tym İçmeler, tylko strasznie jakoś tak sypialnianie, jakby nic tu się nie dzieje zupełnie.
Na lira i tak myślałem, co? Tak tanio? A ty mi tego powiedziałeś, że to nie lira.
No to funty są.
Tak samo myślałem, że dwadzieścia pięć.
W Turcji, jak byliśmy na wyspie jakiejś tam, tam było tyle bezdomnych psów i kotów, które siedziały ludziom właśnie na podwórkach. To było chyba... Nie, czekaj, to było w Turcji czy w Grecji? W każdym razie nagrywałem tam ludziom domy, bo na ich domy, na, na ich posesjach było dużo prosto, prosto zwierzątek. Czy to przyjazny kocur turecki?
Kurczę, mają mleko truskawkowe. Ja mam uczulenie na mleko.
No cóż, trudno. Ja muszę znaleźć, jak w ogóle pojechać do Turuncza, bo się okazuje, że to nie jest takie hop siup. Powiem wam, no nie spodziewałem się, że tak trudno będzie o informację, skąd busy do Turuncza odjeżdżają z İçmeler. Wszyscy jeżdżą między Turunczem a Marmaris i każdy ma w dupie İçmeler, ewentualnie z Marmaris do İçmeler, ale między İçmeler a Turunczem to po prostu nie ma żadnych informacji nigdzie. Ale pytałem się drugi raz, mamy iść do głównej drogi, idziemy w prawo do szpitala. Na rogu obok szpitala powinny być odjazdy do Turunc. Dobra, zrobiłem tak, jak powiedział gościu. Przeszli, przeszliśmy na główną ulicę, jesteśmy przy szpitalu, który jest tam. Klinika, jest napisany klinik. I tu ma być o, przystanek, no to jesteśmy na przystanku. Wydaje mi się, że jak będzie podjeżdżał jakiś dolmusz, to go zatrzymam. Spytam się kierowcy, czy to jest tu, czy tutaj mam czekać na dolmusz do Turuncza. Chyba że akurat będziemy mieli szczęście i przyjedzie dolmusz do Turuncza. Zobaczymy. Patrzcie na to, patrzcie na ten przystanek autobusowy. Nie ma tutaj ani jednego oznaczenia, nie? Nic. Tak samo nie możemy zobaczyć sobie trasy tych dolbuszów, dlaczego? Dlatego, że e, one zatrzymują się tak naprawdę gdzie chcą, a jak są pełne, to w ogóle się nie zatrzymują. Teraz przyjechał jakiś kurwa koleś w busie oznaczonym jako İçmeler.
Pokazuj tylko palcem coś tam. I chuj, nie wiadomo, o co chodzi tak naprawdę. Ani nie ma żadnych informacji na internecie. Tubylcy też po angielsku to tak co dziesiąty może. Naprawdę, ani na YouTube, ani na Google nie ma nic na temat trasy między Turunczem a icmeler, jeśli chodzi o Dolbusze. Tylko wiadomo, że gdzieś jest. Gdzie? Chuj wie. Dobra, chodźmy w stronę głównej drogi, bo nie będziemy tu siedzieć bez sensu. Okazuje się, że w jedną stronę dwieście lira. Nie wiem, czy to jest ok, czy nie. Załóżmy, że tak. To nie jest jakoś wcale tak dużo. Turunç. Turunç jest. To trochę wieje, nie wiem, czy będziemy słychać, ale bardzo fajnie nam się udało, bo pan podpłynął po prostu nas zabrać. Tutaj chyba państwo płyną z Marmaris w ogóle i tylko nas biorą z icmeler. Nas dwóch tylko, nie? Tutaj widzimy w końcu z bliska tą budowę. Wygląda faktycznie na to, że tutaj jakiś hotel się buduje nowy. Dużo drogi już za nami. Dojeżdżamy, znaczy dopływamy do Turuncza. Malutka miejscowość. Wydaje mi się, że to będzie ten nasz Turunç Resort sprzed sześciu lat. Tak by to wychodziło. Ale wydaje się jakiś taki z tej odległości mało okazały. Podejdziemy tam bliżej zobaczyć, ale to musi być to. Jakieś polo by się przydało w sumie, no.
trzy za pięć. Chyba.
trzy za pięć?
Chyba fajna cena.
Czy wy kojarzycie tą drogę? Tą drogę, jak sobie tutaj żeśmy szli. I tutaj był nasz, albo jest nadal w sumie, nasz Turunç Resort. Podejdę tam bliżej. Pewnie no, nie mogę wejść na teren obiektu, jak nie jestem gościem oczywiście. Ale zobaczymy z bliska, przypomnimy sobie, jak to tutaj było te sześć lat temu. To jest ten Turunç Resort. No już na, na teren może tego obiektu nie będziemy wchodzić, ale tak chciałem tylko podejść, nagrać wam. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie jakoś bardziej mi znajomo to wyglądać, jakoś tak... No nic, w każdym razie jest coś takiego. Już tam widziałem, wychodzi ktoś z obsługi, więc nie będę podchodził. Chodźmy po prostu z powrotem do Turunczu. Teoretycznie nie można tu nagrywać, bo to jest niemile widziane, ale... Ale no muszę nagrać, ile tego tutaj jest po prostu. Dużo. W aptece widzę klientów kocur. Tak. My jesteśmy w takiej sobie restauracji, nazywa się Jakamus. Ja sobie wezmę lamb wrap, a Gabriel spaghetti ze shrimps i po piwku. Tam na górze to wiadomo, że są jakieś hotele, nawet jest napisane Mer Merit's Hotel. Ale tu? Zastanawiam się, czy to wszystko są jakieś apartamenty na wynajem, czy, czy tutaj prywatnie sobie ktoś mieszka, ale widząc na to, że tu jakieś bluzy się suszą na balkonie, no nie wiem. Ciekawe by tu było miejsce do mieszkania. Jakbyś był tubylcem, oczywiście. Spaghetti z krewetkami. Sporo tych kreweteczek.
No.
A ja mam takie coś, wrap z, z jagnięciną. Fajny wrapik z jagnięcinką.
Tamten makaron, nie wiem jak Gabrysiowi, ale mi smakował też.
Mi smakuje.
No. Dobrze, daliśmy się ponieść za szałowi zakupów. Kupiliśmy dwie bananki dla Gabrysia. Torbę z Michaela Korsa dla mamy Gabrysia. Ona kosztowała stówkę na nasze złotych. No i sobie kupiłem dwanaście par skarpetek za pięćdziesiąt złotych. Autobus następny, który by nas przez te piękne góry przewiózł, to jest dopiero o siedemnastej. A my nie chcemy czekać dwóch godzin. Chyba. Więc po prostu pójdziemy jednak na taksówkę wodną znowu. I wrócimy znowu wodą. Wiadomo, że fajnie byłoby zobaczyć te widoki, ale szczerze mówiąc, już mamy dużo widoków podczas całego tego pobytu tutaj, więc G. Pogłębiarka. Znaczy wydobywają z, no, z, no dno morza jakby pogłębiają. My idziemy do, po, do bankomatu po kasę, jeszcze więcej kasy wypłacić i będziemy na statek do Marmaris się udawać, który odpływa o szesnastej. Ten wypad tutaj do Turuncza też w połowie tylko udany, tak jak ten do Marmaris, no bo nie udało się przejechać tym dolbuszem. No już by to późno wyszło, po prostu byśmy byli późno już na miejscu w, w hotelu, a tutaj byśmy musieli czekać długo, więc wrócimy sobie z domu taksówką wodną. No w połowie się też udało, bo mieliśmy tutaj przyjechać dolbuszem, a sobie wrócić do Marmaris tym statkiem i płynąć koło naszego hotelu. A to też nie wyszło za bardzo. Ale przynajmniej kupili, kupiliśmy sobie troszkę rzeczy w tych targach tutaj, na tych bazarkach. Spoko. Ile kotów widzicie nagra- na nagraniu? Na pierwszy rzut oka widziałem jednego, potem trzy, a teraz pięć. Z tym, że są trzy czarne. A ja mam do was taką ciekawostkę. Zapłaciliśmy za paczkę Chesterfieldów Lightów sześćdziesiąt pięć lira. Ja tu może wkleję, ile to wyszło, ale wydaje mi się, że około dziewięć złotych, nie więcej. Jest siedemnasta, więc jeszcze przez godzinkę bar przy basenie będzie otwarty, przy głównym basenie. Także sobie skoczymy na godzinkę się popływać, bo szczerze mówiąc brakuje mi po całym dniu łażenia. Dobrze, więc idziemy zobaczyć kolejny raz, co na kolację tym razem wymyślą dla nas Turcy. Jest i winko oczywiście, białe, różowe, czerwone. A dzisiaj tematem przewodnim kolacji będzie... Co będzie, co będzie? Dobra, nabrałem mnóstwo rzeczy, ale nie pamiętam nawet, co to było. To było jakieś głęboko smażone coś, ale takie cieniutkie, delikatne. Coś tam w środku jest wypełnione, nie wiem czym. To jest chicken, też w jakiś tam... To jest wołowina. To jest bakłażan nadziewany serem, jakimiś warzywami. Tu jest w ogóle kaczka. <laughs> To jest kaczka. To jest pizzunia z serem, taka przekładana. Tu jest nadziewana papryka. Tak wołowina im ostatnio bardzo dobrze wychodzi. Czekaj, ta kaczka jeszcze zobaczmy, czy ona będzie sucha. Mmm, kaczuszka jest soczysta, fajnie. Kurczak nie jest suchy?
Kurczak nie jest super.
Nie, na pewno jest suchy.
Nie.
Mm. No, faktycznie. Nie jest tak źle, jakby mogło być. Faktycznie nie jest taki suchy. Ale wołowinka jaka jest mięciutka, krucha. Naprawdę jest soczysta, fajna.
Zwariowałeś, Gabryś. Popij, popijmy słodkie ciasto wytrawnym winem. Spróbujmy tego. O, jakie mięciutkie. Trochę takie cytrynowe. Smaczne. Ale trochę za bardzo cytrynowe. Ja chyba nie lubię akcentu cytrynowego w tym. To? Mam spróbować to? Jezus. Ale ciężkie.
Tu jest duża tarta.
Okej.
Wygląda na mega smaczne. Tak? Tak jak myślałem.